Cześć, tu Konsolowi Bracia.
Dzisiaj pogadamy o naszych oczekiwaniach na 2017 rok.
We all started as one team. We all wanted to be superheroes for the same reason.
Pierwszą grą, na jaką czekam w 2017 roku, jest South Park Fractured But Whole i będzie miała miejsce premiera 17 października. Z jednej strony jest to klasyczna gra RPG, w której mamy klasyczną walkę turową i rozwijanie swojej postaci, ale z drugiej strony mamy tutaj pełno humoru znanego nam z South Park. Tak jak w jedynce, czyli w Kijku Prawdy, wcielimy się tutaj w postać, która przybyła dopiero do miasta i poznaje paczkę Cartmana i reszty. W tej części cała paczka wcieli się w superbohaterów i będą próbowali powstrzymać złego doktora Chaosa. W tej części oprócz turowej walki zobaczymy również poruszanie się po planszy i chowanie się za obiektami, gdzie będziemy mogli używać różnych supermocy. Także Fractured But Whole, czekam!
They can be a superhero.
Pierwszą grą na mojej liście to Star Wars Battlefront 2. I tutaj jest pierwsze zaskoczenie. Nie będzie płatnych DLC. DLC oczywiście będą, ale będą darmowe dla wszystkich. Nowością dla serii będzie też tryb single player, gdzie zagramy panią, która była kiedyś w Imperium. Akcja będzie się toczyć po zniszczeniu drugiej Gwiazdy Śmierci. Seria stoi też multiplayerem, dlatego też pojawią się tam ikoniczne postacie dla serii Star Wars, takie jak Darth Maul, Yoda, Kylo Ren czy Rey. Będziemy walczyć jako klony przeciwko droidom albo na odwrót, co jest dość ciekawym zabiegiem i z chęcią to zobaczę. Gra zadebiutuje na rynku 17 listopada.
Arrow. The axe.
Kolejną grą, na którą czekam, jest to Uncharted The Lost Legacy i premiera będzie miała miejsce 22 sierpnia. Tym razem pojedziemy do Indii i wcielimy się w Chloe, znaną z drugiej części Uncharted, i pomoże nam sama Nadine Ross. Jest to samodzielny dodatek, więc osoby, które nie mają Uncharted 4, a chcą zapoznać się z serią, to mogą sięgnąć właśnie po nią, tym bardziej, że będzie kosztowała tylko 160 zł. Gra ma starczyć na około 10 godzin i jak zwykle tutaj czekam na piękną grafikę, na świetne efekty, na dynamiczną akcję i to jest to, za co kocham Uncharted, więc czekam 22 sierpnia.
You don't like anything.
Oh, thank you. I'm slipping.
You know.
How much are you willing to sacrifice?
Drugą grą na mojej liście jest Śródziemie Cień Wojny, gdzie zaś zobaczymy Taliona i jego przyjaciela Elfa, którzy będą próbowali stworzyć kolejny pierścień i pokonać ostatecznie Saurona. Gra będzie posiadała otwarty świat, wróci też system Nemesis i oczywiście system walki i wspinania się znany z Asasyna, który dobrze działał w tej grze. Gra wyjdzie 10 października 2017.
I know what you fear, Talion. Ends here.
Kolejna gra, na którą czekam, to Destiny 2. Jest to kontynuacja koopowego shootera, która ma być rozwinięciem jedynki i takim dużym rozwinięciem, gdzie content będzie bardzo wzbogacony. Destiny 1 polubiłem za świetny model strzelania, z którego znane jest bardzo dobrze Bungie. I za to, jak świetnie się współpracuje ze znajomymi, pokonuje się wszystkie strajki, zbiera się różny gear. To jest to, na co liczę od Destiny 2, tylko żeby było dwa razy więcej, dwa razy lepiej. Mam nadzieję, że tak będzie. Premiera już we wrześniu tego roku.
And I intend to pour some gasoline.
Kolejną grą jest Wolfenstein The New Colossus, czyli dobrze znany wszystkim BJ Blazkowicz. Akcja gry będzie się toczyć po finale z jedynki, więc kto nie grał, no to musi niestety pograć. Tym razem będziemy w Ameryce walczyć z nazistami, oczywiście w równie brutalny sposób. Gra wyjdzie 27 października.
Are the first.
Gra, o której krążyło wiele plotek, zanim została faktycznie zapowiedziana, czyli Assassin's Creed Origins. Nowa odsłona będzie rozgrywała się w Egipcie, czyli dużo wcześniej niż znamy to z wcześniejszych odsłon cyklu. I tutaj wcielimy się w Bayeka, postać, która mimo tego, że jest asasynem, jest też świetnym łucznikiem, co jest dosyć nowością dla serii. Gra doczekała się odświeżonego systemu walki, gdzie będziemy mogli zalokować się na celu i będziemy mogli go atakować, unikać jego ciosów. Będzie to dużo bliższe doświadczeniu z Wiedźmina III. Więc jest to świeżość, na którą na pewno czekałem od nowego asasyna. Ekwipunek również ulegnie dużej zmianie. Będziemy zdobywać go z przeciwników, lutować go, no i będziemy sobie go dopasowywać do własnego stylu gry. Sama mapa też ma się prezentować okazale. Ma być wielkością przypominającą z Black Flag, a tam, jak wiemy, mapa była ogromna, tylko ona była zapełniona wodą, czyli to było dosyć łatwe do zrobienia. Tym razem mamy mieć pełną mapę, także mam nadzieję, że twórcy z tego wybrną i dostaniemy obiecany wielki świat starożytnego Egiptu. Assassin's Creed Origins już 27 października.
Na koniec zostawiłem sobie Call of Duty WW2, czyli wielki hit od Activision, czyli Call of Duty wraca do korzeni. Ja się z tego bardzo cieszę. Fabuła ma się toczyć od 44 do 45, czyli lądowanie w Normandii do podboju Berlina. Twórcy mówią, że ta gra będzie bardzo brutalna, no ale zobaczymy, jak na ile ta brutalność tam rzeczywiście będzie. Call of Duty wraca do korzeni. Wszyscy fani to już od dawna czekali, mieli dość tych wszystkich kosmicznych podbojów. Ja tym bardziej czekam, wychowałem się na tej grze, ja na jedynce i dwójce. Mam nadzieję, że pokażą w końcu pazur i pokażą, kto jest liderem FPS-ów na świecie.
To już wszystko w naszych oczekiwaniach. Ja najbardziej czekam osobiście na Assassin's Creed Origins. Tęskniłem się trochę za tą marką, dali mi rok przerwy, a teraz powracają z czymś nowym, świeżym, także na to czekam i w to na pewno zagram.
Ja czekam na Call of Duty, ale też czekam na tryb zombie, bo jestem wielkim fanem i mam nadzieję, że mnie nie zawiodą. Pewnie wydadzą jakieś DLC, które będę musiał zapłacić, no ale trudno.
Pewnie tak. Jeżeli podobał Ci się materiał, to zasubskrybuj nasz kanał.
Piszcie w komentarzach, na co wy czekacie w 2017 roku.
Cześć!